Pozdrowienia dla czytelników CD-Action.
Gra pan w FIFA?
Gram słabo. <laughs> Muszę się od razu przyznać.
Mhm, dobrze. Rozumiem. Nagrania do tegorocznej edycji czym się różniły od poprzednich?
Znaczy dla nas te nagrania widać wyraźnie zmierzają w stronę takiego rozgraniczenia już każdego detalu, że to z danego miejsca jest dośrodkowanie, zagranie. Ponadto poszerzyliśmy szereg aren, na których rozgrywana jest FIFA. I druga rzecz, był też nacisk na to, żeby podtrzymać pewną emocjonalność, którą w poprzednich latach zaproponowaliśmy jako sposób, żeby ludzie grający w to mieli poczucie prawdziwego widowiska. I wydaje mi się, że to były takie najważniejsze rzeczy, ale widać wyraźnie, że gra idzie w stronę zbliżenia się wirtualnego świata do realnego i to jest na pewno coś fascynującego. Tym bardziej, że wybitni trenerzy jak Rafa Benitez korzystają z komputera i oni się w pewien podobny sposób bawią. Antycypują sytuacje, wprowadzają realne, prawdziwe sytuacje do komputera i później starają się szereg rozwiązań przewidzieć. To, jak słyszeliśmy od producenta kanadyjskiego, jest także w tej grze, w nowym FIFA Manager bardzo rozwinięte. Na to kładą duży akcent i chcą to wypromować jako rzecz taką ciekawą, żeby ludzie sami tworzyli i kreowali swoje widowisko.
Trudno tak emocje w sobie wzbudzić na sucho?
To znaczy na pewno trochę tak, ale świadomość, że obok siedzi mój przyjaciel Szpaczek i on na tych stadionach był, a ja nie byłem, więc po prostu jak on idzie mocno, no to ja muszę też się poderwać. I to jest na pewno... Poza tym byłem na wielu z tych stadionów, nie jako komentator, ale jako często właśnie prowadzący studio, czy też gość. I to jest fantastyczne poniekąd na przykład powiedzieć, że zaczynamy relację na Camp Nou, czy na innych wielkich stadionach europejskich, Old Trafford, bo to jest taka przygoda. No zawsze jak się siada do mikrofonu, to człowiek wywołuje jakieś wspomnienia, więc nam z racji tego, że jednak na tych wielkich światowych stadionach byliśmy, jest na pewno łatwiej.
Mhm. Co jest najtrudniejsze, a co jest najprzyjemniejsze w pracy nad FIFA?
Najtrudniejsze jest utrzymanie koncentracji przez wiele godzin nagrania i na przykład jeżeli tego dnia gramy same gole, no to gol, gol, gol. Ile razy można, jednak w meczu jak pada 5 goli, to już jest wielkie wydarzenie, a my tych goli musimy nagrać kilka setek. Więc to jest niewątpliwie coś, co Jest dość trudne w sensie napięcia, bo przecież my tego nie widzimy. Łatwiej zdecydowanie iść za akcją i krzyknąć gol, aniżeli właśnie w ten sposób reagować w pustym studio do ściany i do mikrofonu. Natomiast co jest przyjemne? Myślę, że przyjemne są właśnie takie sytuacje, kiedy możemy sobie troszeczkę podborować tych piłkarzy, opisana jest jakaś nieudolność i wtedy staramy się, nie wiem, wymyślić coś, co byłoby na granicy jednak dobrego smaku, bo wiemy, że z drugiej strony nie stoi twardy piłkarz, tylko jest gracz, który może mieć na przykład naturę obrażalską i powie, co ci faceci sobie kpią, niech sami siądą i takim dokopię. I pewnie by tak było w moim przypadku, bo dość łatwo byłoby mnie ograć.
I ostatnie pytanie, ile trwają prace nad udźwiękowieniem FIFA? Jak długi to jest okres czasu, kiedy zaczynacie?
Bardzo różnie. To w naszej pięcioletniej współpracy z Electronic Arts było tak, że to trwało 6 tygodni, 3 tygodnie, różnie. To też zależało w dużej mierze właśnie od przygotowanych scenariuszy, od naszej formy, no i od wprawy, którą już w tej chwili trochę rzeczywiście posiadamy.
Dobrze, dziękuję serdecznie.
Dziękuję.